Laptopy to temat rzeka. Obecnie rynek zalewany jest przez coraz to nowsze modele, mnóstwo producentów próbuje swoich sił na tym rynku, a oliwy do ognia dolewa jeszcze fakt, że czasami nawet ten sam procesor umieszczony w dwóch różnych laptopach może być w zależności od tego mocniejszy albo słabszy. Dlatego dzisiaj przychodzę do Was z nowym formatem, gdzie porównamy sobie trzy laptopy w podobnym progu cenowym. Hej, cześć, witajcie, z tej strony zmaslo. Pomyślałem, że może ciekawym konceptem byłoby na stworzenie takiego formatu, gdzie przykładowo właśnie biorę trzy laptopy w podobnej cenie i sprawdzam je głównie pod kątem specyfikacji, żeby było wiadomo, na co je stać. I tutaj myślę, że jako że jest to pierwszy odcinek z takiego formatu, może fajnie byłoby, gdybyście mieli jakieś sugestie po tym odcinku, to jakby napiszcie w komentarzach, ja sobie bardzo lubię czytać i cenię sobie to, co myślicie na temat tych materiałów, bo chciałbym, żeby były coraz lepsze, więc jeżeli po tym materiale będą jakieś sugestie, to z miłą chęcią je przeczytam. W każdym razie, wracając do meritum, ten odcinek będzie się skupiał głównie na wydajności i kulturze pracy tych laptopów. No bo wiecie, gdybym chciał omawiać jeszcze to, jak się pisze na klawiaturze, ile na baterii trzymają, który ma tam jaki ekran i tak dalej, no to po prostu zeszłoby nam chyba z pół godziny, no i każdy z Was chyba by siedział i przysypiał tylko przy tym filmie. Dlatego dzisiaj skupiamy się głównie na bebechach, głównie na tym, ile jesteśmy w stanie wyciągnąć w grach, programach czy benchmarkach. No i oczywiście porozmawiamy sobie o kulturze pracy, no bo jest to także istotne, myślę, z punktu widzenia takiego laptopa gamingowego. No to co? Lecimy. Na potrzeby tego filmu wziąłem trzy laptopy w podobnej cenie. Jest to Acer Nitro 5, który jest z podzespołami AMD. Mamy tutaj także MSI GF63 oraz Legiona Y540. Tutaj na ekranie wyświetla się Wam specyfikacja każdego z tych laptopów. Są one bardzo podobnie wyposażone. Tutaj myślę, na szczególną uwagę należy zwrócić na Acera, który w tej swojej bazowej cenie posiada nieco większy dysk 512 GB oraz, co też myślę istotne, posiada preinstalowany system Windows, który jest aktywowany. Pozostałe laptopy, które widzicie, da się kupić bez systemu operacyjnego. No i ostatni taki niuansik, który się tutaj pojawił, jako że wszystkie te laptopy mają 8 GB RAMu pracującego w konfiguracji single channel w tych najtańszych konfiguracjach, to Acer zabiera nam z tych dostępnych 8 GB 2 GB na potrzeby zintegrowanego układu Vega, więc tak naprawdę do dyspozycji mamy zaledwie 6 GB RAMu. No dobra, skoro kwestie takie z grubsza techniczne i organizacyjne mamy z głowy, zacznijmy na porządnie od gier. W poczciwym już staruszku Counter-Strike'u Global Offensive na ustawieniach najniższych jest to gra naprawdę dość mocno procesorowa. Jednakże nie przeszkodziło to Legionowi całkowicie zdeklasować swoją konkurencję z przewagą aż prawie 150 FPS-ów. I tak, jakkolwiek abstrakcyjnie to może się już na samym początku wyglądać, test przeprowadziłem 3 razy, bo nie mogłem uwierzyć, że aż tak odstający wynik pojawił się w przypadku Legiona. W przypadku naszego ukochanego Wiedźmina 3, gdy biegamy sobie po Novigradzie, możemy liczyć na 42 ramki obrazowe w przypadku Acera, 49 w przypadku MSI. I oczywiście pierwsze miejsce należy tutaj do Legiona, który kończy z wynikiem 63. Przenosząc się do lasów Novigradu, które są miejscem zdecydowanie bardziej graficznym, miejsca na podium zostają w tej samej kolejności. Sprawdzając Shadow of the Tomb Raider na wbudowanym benchmarku na ustawieniach wysokich, tutaj niewielka różnica pomiędzy Acerem i MSI, no i tutaj znacząco odstaje tylko i wyłącznie Legion. Gdy zdecydowałem się obniżyć ustawienia graficzne na średnie, różnica pomiędzy Acerem a MSI wynosi zaledwie jedną klatkę średnio. Natomiast Legion tutaj zdecydowanie bardziej poszybował w górę, kończąc wynikiem 58 FPS-ów. Assassin's Creed Odyssey na ustawieniach wysokich w przypadku Acera kończy z wynikiem 30 FPS-ów, MSI to 36 FPS-ów, no i 47 w przypadku Legiona. W przypadku Metro Exodus tutaj podziały się troszeczkę dziwne rzeczy, ponieważ na Acerze Metro Exodus w ogóle nie chciało się uruchomić. I co do tego mam dwie teorie. Pierwsza to taka, że może faktycznie troszeczkę tej pamięci operacyjnej było za mało. Drugą teorią, którą mam, to to, że czasami niektóre gry błędnie interpretują grafikę zintegrowaną i dedykowaną i mam pewne podejrzenia, że tutaj Metro mogło sobie wziąć grafikę zintegrowaną zamiast dedykowanej, no i co spowodowało koniec końców skraszowanie się gry. Natomiast dwa pozostałe laptopy poradziły sobie bez najmniejszego problemu z tą grą, no i Legion ma 10 FPS-ów przewagi nad MSI. Schemat pozostaje zachowany przy Overwatchu, gdzie znów najniższy wynik ma Acer, później mamy MSI, no i oczywiście znacznie odstający od konkurencji Legion. W przypadku Call of Duty Modern Warfare testowałem je głównie na mapie multiplayer Shoot House, jako że jest to gra bardzo dynamiczna i raczej skupiająca się na multiplayerze. Na tej mapie grałem około 5 do 7 minut, tak aby FPS-y się ustabilizowały i tutaj zaledwie 1 FPS różnicy pomiędzy Acerem a MSI, no i oczywiście znacząco odstający od konkurencji Legion.
Myślę, że po tych kilku testach w takich bardziej popularnych obecnie tytułach widzicie pewien trend. Mianowicie zawsze na szczycie czołówki plasuje się Legion, później jest MSI, no i czasami na równi z nim Acer bądź troszeczkę niżej. Czy skoro laptop MSI i Lenovo mają ten sam procesor, to różnica w FPS-ach wynika tylko i wyłącznie z karty graficznej? Otóż, moi drodzy, mogę Was zaskoczyć. Przeprowadzając testy syntetyczne w Cinebenchu R15, oczywiście schemat prezentuje się podobnie, aczkolwiek MSI i Lenovo uzyskują bardzo podobny wynik w trzech próbach, można by wręcz powiedzieć w granicach błędu. Jednakże warto pamiętać, że Cinebench R15 to dość stary benchmark i jest on bardzo szybki. W momencie, gdy skoczyliśmy do Cinebencha R20, zaczęło się robić nieco ciekawiej. Otóż różnica pomiędzy MSI i Lenovo w trzech próbach zdecydowanie różni się, co daje nam do myślenia, że procesor nie był taktowany dokładnie tak samo. Zdecydowanie bardziej te różnice są uwypuklone w przypadku renderowania filmów w DaVinci Resolve. Film w Full HD renderowany na wszystkich trzech maszynach. Możemy zauważyć, że Acer i MSI uzyskują dość zbliżone wyniki, no i po raz kolejny od wszystkiego odstaje znacząco Legion. No i nie inaczej jest w przypadku renderowania 4K. Oczywiście wszystkie z tych laptopów były na profilu wysokiej wydajności. Hej, skoro w MSI i Lenovo są takie same procesory, to dlaczego zachowują się różnie? I tutaj myślę, pierwsza myśl to co? Temperatura. MSI się bardziej grzeje. Otóż nie. Tutaj MSI zdecydowało się na taki zabieg, żeby zablokować taki ciągły pobór mocy procesora na poziomie 25 W. I w przypadku, gdy Legion bez problemu może cały czas cisnąć na 45 W, tak MSI może skorzystać z takiego chwilowego przyspieszenia, jednakże gdy obciążenie jest ciągłe i trwa powyżej 10 sekund, procesor jest blokowany do maksymalnego poboru mocy na poziomie 25 W. I widać to bardzo dobrze przy odpaleniu Prima 9.5, gdy przeprowadzałem stres test tych laptopów. Przeprowadzałem to testem Small FFTS w pomieszczeniu, które miało 24 stopnie Celsjusza. No i tam temperatura procesora od MSI rzeczywiście była najniższa. Jednakże, co się okazuje, procesor pracował z częstotliwością 2 GHz, gdzie przykładowo Legion Y540 pracował na częstotliwości 3,5 GHz. No, nie wspominając już o Acerze, który również miał zdecydowanie wyżej taktowany procesor na poziomie 3,3 GHz.
Zrobiłem także pomiary z sonometrem z przodu urządzenia oraz z boku urządzenia. No i tak prezentują się wyniki z hałasu. Korzystając z okazji przeprowadzania stres testu, pomyślałem, że dorzucę do tego wszystkiego jeszcze furmarka i obciążę maksymalnie GPU. No i po odpaleniu tego programu tak prezentowały się temperatury poszczególnych procesorów czy kart graficznych zastosowanych w poszczególnych laptopach. No i na sam koniec zostawiłem sobie jeszcze hałas. No i moi drodzy, tak jak mówiłem Wam na początku, dajcie mi znać w komentarzach, czy podoba Wam się, czy nie podoba Wam się ta seria, co chcielibyście jeszcze zobaczyć, bądź co chcielibyście, żeby z tych porównań wywalić. Dajcie mi znać w komentarzach, myślę, że jakoś tam tymi Waszymi głosami uda nam się zrobić, żeby ta seria była dla Was taka, żeby była interesująca. Tyle z mojej strony, no i nie pozostało mi nic innego, jak życzyć Wam udanego zakupu laptopów, no i zerknijcie jeszcze na inne materiały. BIOS.